I dzisiaj robię nową serię z Don't Starve. Ona nie będzie wychodziła aż tak często, bo ja nie mam jej na komputerze, tylko u Justyny jest na komputerze i ona jest dzisiaj ze mną.
Hej.
<laughs> Dobra, i zacznijmy nową serię.
<laughs> Jesteśmy
Wendy?
Abi. No, Wendy, nie wiem.
Abi?
Ale jakoś tam.
Dobrze, nieważne.
Mówię na nią Abi, bo ona ma siostrę Abi.
No, dobra.
A to jest Wendy. Tak czy tak.
Ustawiliśmy sobie tylko, żeby była od razu jesień. No.
Włączaj start. My już jesteśmy.
Okej, zbieramy podstawowe rzeczy. Oczywiście będziemy robić tutaj też pomiędzy odcinkami. Idę szukać flinta. O, kurde. A więc tak. Jusia, pomóż mi coś powiedzieć.
No to najpierw <clears throat> jak widzicie, Maja zbiera trochę jedzenia też, bo musimy mieć.
<coughs>
Po jesień, mamy jesień właśnie i po jesieni jest zima, więc jeszcze zapasów nie trzeba robić, ale już kamienie możesz pozbierać. Zetnij drzewo właśnie.
Boję się tych drzew ścinać. Nie jestem jakąś profesjonalistką, co?
O! No pustynia.
O. Nie jestem profesjonalistką, żeby grać.
Bo ja przeważnie gram.
No.
Popatrka tu będzie gdzieś.
<clears throat> O, zetnę sobie. Kurde. Okej. Lincior.
Tak trochę widać, jakby miała mało sanity, ale ma trochę dużo.
Aha. Jezu!
Wow, kurczę, widzicie to znalezisko?
O, i druga siekiera. Już nam powinno starczyć. <clears throat> No i teraz na ognisko nam nie starczy.
To idź pozbierać jeszcze trawa jedna.
No, co spoko. Okej. Zmieniamy sobie na kilo. Kurde. O.
I zbieram.
To może co 2 dni?
No okej.
A nie, bo 2 dni kurczę będą trwały jeden odcinek.
No.
Pewno. Albo co jeden dzień się zmieniamy. Okej?
Dobra. <coughs> Ale ta pustynia duża.
No, ale bawołów brak. Ja miałam kiedyś 5 pustyń i na żadnej nie było bawoła.
Co? Serio?
A mam to dalej. Ten świat. Gdzie jest 5 pustyń, a nie ma bawoła. Albo się zabiłam. Tak, zabiłam się, bo nie było bawołów.
A.
<laughs> Na serio!
Poświęciłaś się dla bawołów. Myślę, że tutaj się zamieścimy. Co ty na to?
No, jak chcesz, musisz się rozejrzeć trochę, ale nie masz nawet kamienia ani nic. Dzisiaj normalne ognisko będzie?
Mhm. Nie no, ale fajnie, bo mamy ogólnie blisko trawkę, blisko...
Możesz trochę podgłośnić. Tu na tym głośniku. Drugie.
Co?
Pogłoś trochę.
To? Gdzie?
Mhm, nie, tutaj. Drugie na górze. Drugie.
To ma...
Dobrze, Maja znalazła tego słodziaka, ale on umarł niestety.
A co? A on da się go zjeść?
Da się, ale trzeba go upiec i będziesz miała mało sanity.
Drugi!
Jej, patrzcie na drugiego. Umrze, bo jest... <gasps> O! On idzie za tobą. Idzie?
To co, tutaj, bo tutaj jest spoko, blisko pajączki.
O, ja nie mogę patrzeć. Ale on umrze za chwilę.
Czemu?
A nie, nie wiadomo. Ja go zawsze zabijałam później, jak mi się już nudził, bo tylko...
To tutaj?
No możemy.
Tylko jesteśmy blisko świni jednej. I pająków.
Jakiś filmik? Aha, no to nie możemy tak być tutaj, nie.
Dobra, ale tutaj się zamieścimy.
Tutaj normalnie, no. Przepraszamy.
Jezu.
<laughs> Wkurza.
<coughs> Nie.
No i właśnie. Jest już noc.
Ja już go zjadłam?
Nie. Jeszcze już jest całkiem noc i nie wiem. Zabij go.
Czemu?
Zabij go. Wkurzający jest.
Nie. Ale ja nie umiem go zabić.
Majka, zabij go. No to klikasz na niego.
Czekaj. Atak! Kurde, miał być atak.
Jaki głupek.
Nie da się.
Da się.
No on tak skacze. No patrz.
<laughs> Ucieka.
Nie, ja chyba muszę mieć dzidę. A do dzidy.
Jezus, jak on wkurza.
Aha.
Byśmy mieli ranek, jakbyś go zabiła.
Tak?
Daj R. Czy tam F? F.
Czekaj.
Pod R. Musisz przybliżyć się do niego.
R albo F.
No kurde.
Czekajcie, jak nastanie dzień, to...
Ale on się od... Nie, nie, nie będę go wyciągać.
On się zakopał do ziemi. Wyciągaj go.
Ale wtedy będzie chyba noc.
Nie. I umarł biedak. To jest ten sam, tylko że on jak nastał ranek, to wtedy...
One umierają.
No, on się schował do ziemi i znowu umarł, jak Maja go wyciągła. Więc...
To mam szukać innego miejsca. <gasps> Bawoły!
Bawoły!
Jezu, jakie tutaj szczęście i właśnie dlatego chciałam się osiedlić, no ale też...
Nie wiedziałaś, że bawoły są, więc nie dlatego.
No, ale też nie za bardzo, bo... Świnia.
Aha, nie możemy tutaj. Dobra, to będzie trochę daleko od tego.
O, groby.
Na tym biomie się nie... A teraz ja miałam grać. To czekajcie.
O nie, czekaj. Okej.
Maja jest teraz za kamerą. I teraz Maja, ty mówisz coś. Mówisz coś. No, to twój kanał.
<coughs> A więc szukamy...
Tylko musisz patrzeć, czy...
O, świnia!
Patrz, Majka, czy dobrze kameruje.
Patrzę. Wiem, że nie widać twarzy, no ale myślę, że wam to nie przeszkadza.
Możesz trochę oddalić się, jak chcesz. Chociaż lepiej jest tak.
Głodna trochę jesteś.
Dużo łapek w górę od razu mówimy.
No, proszę nam dawać.
Subskrypcje, bo jak wam się to spodoba i dacie dużo łapek w górę. 4. Nie, 3 łapki w górę.
5.
4. 4 łapki w górę, to wtedy lecimy z kolejnym odcinkiem i będzie ta seria.
Dobra. <clears throat> Chociaż dzisiaj wyjdą dwa odcinki z tego.
I napisz... No dokładnie chyba. Jak mój tata nie wróci. <laughs> Ale musisz patrzeć, ile jest minut też.
No, 8:22.
Nie umiesz tego kamerować, prawda?
O nie, wszystkie pająki się na ciebie zaraz zrzucą.
Nie? Patrzcie! Cześć, cześć, cześć.
A jeszcze nie możesz, Abi.
Patrz, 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 patrz.
Jaki głupi. Ej, rozwalaj im kokon.
Dobra, już. Jak wszystkie pająki nie będą.
No chyba, że zginiesz.
Nie zginę, czy nie miała zginąć? Ja nie ginę.
Dawaj, dostaniemy co jakiś tam.
Pajęczynki. O nie. Trudno tak zniszczyć.
Masz siekierę. O, dobra.
Dobra, zniszczymy.
Zbieraj wszystko.
Dobra, pozbieram sobie.
<clears throat> Pajęczynę zbieraj.
Czekaj, bo muszę patrzysz, czy dobrze?
Patrzę.
I mów mi, ile minut czasami.
No, 9:18.
Nie umiesz tego za bardzo kamerować.
Dzisiaj skończymy trochę 9:18.
Ile minut? No to chyba ten odcinek. Znaczy będzie...
Ten odcinek będzie do 14 minut.
A więc możliwe, że po prostu skończymy w nocy w Don't Starve.
Masakra jest tutaj. Pustka.
I no.
Cała pustka.
To zabiję jeszcze kokony.
Chcesz?
Jak chcesz. Nie, bo nam się skończy siekiera.
O kurczę, aż czekajki.
<clears throat>
Trudno. Nie umrzemy.
Chyba. Walka na ostro. Dobra, 10 minut. 4 jeszcze minutki.
Jest, rozwaliło się.
I będziemy kończyć ten odcinek.
Akurat będzie ranek.
Tak?
Mhm.
Zrobimy coś na pewno, poza kamerą.
Chyba.
Na pewno.
Ale teraz? Nie, jak skończymy Don't Starve, dwa odcinki, jak skończymy nagrywać, bo mój tata później wróci i wiesz.
No jak skończy... Dobra.
Co będzie? Nie, nie zdążymy nagrać. O, ale nie mamy tego.
Nawet na ognisko nie mamy.
No właśnie, czego brakuje? Nie mów, że trawy. Gdzie my teraz trawę znajdziemy? Jak daleko jest pustynia? Oh my gosh. Już to przegrałyśmy, wiecie o tym? Przepraszamy, bo ta seria jest taka głupia, chyba zrobimy nowy ten. Bo tutaj umieramy po prostu. Umieramy tutaj.
No. O, Abi.
Wiem, mogłem ją ocalić. Patrzcie, jak giniemy. Chociaż nie chcecie to zobaczyć. Ale to już jest tutaj? Gdzie my jesteśmy? Jest! Dojdziemy. Dojdziemy, spokojnie, dojdziemy.
Ile traw brakuje? 3?
3. Chyba. Gdzie jest ta pustynia? Chyba tutaj na dół.
Dobra, szukaj na tym. Szukaj byle gdzie.
Tutaj jest. I chyba o, w kupie.
Kupy trzeba będzie zebrać.
Gdzie są trawy?
Jak to?
Nie, no przegramy to, przykro nam.
No szukaj to.
Szukam, Majka. <laughs> Umieramy, przykro nam.
Trzeba było się ubezpieczyć.
No to mogłaś mówić.
O, jest jedna! Jest jedna!
Nie. Jest druga i trzecia.
Jest! Przeżyjemy, ludzie!
Wiesz, że tu był gdzieś ten umarlek? Ten.
No właśnie go szukam. O, jest tu.
O, pająk.
Nie, no znowu? Dobra, podpalamy.
Mhm.
Trudno, że nam sanity spadnie bardzo. Ranek. Prawie. No dobra, jest ranek. Nie spadło sanity, jak to?
No i przynajmniej 12, 13 minut.
Jak to sanity nie spadło?
13 minut już.
13, dobra, to kończymy.
Już?
Ech, no chyba, no dobra, za chwilę jeszcze.
Pozbieraj sobie od razu na wszystko.
Ja też jeszcze gram, bo ty później grałaś jeszcze trochę.
Pozbieraj sobie od razu na wszystko.
Czekajcie, podpalimy sobie jeszcze tutaj. Musimy coś zjeść.
I co? Już będzie trzeba się osiedlać.
No, w kolejnym odcinku na pewno my jeszcze sobie raczej...
Co tutaj?
Ale tutaj...
Niby blisko świń, ale masz blisko bawoły, masz wszystko blisko.
No dobra, tutaj.
I możemy się tak tu i tu.
Tutaj się zamieścimy.
Możemy się tak, wiesz.
My w kolejnym odcinku idziemy na kamienie.
No.
I się będziemy zamieszczać. Ile minut?
13:52.
No to już będziemy kończyć. Ja jeszcze pozbieram tutaj kubki, możecie jeszcze zobaczyć na chwilkę.
56. No to w sumie my się z wami żegnamy.
Nie, ja muszę cię tutaj przekamerować.
I czekajcie na następny odcinek.
Tak.
Bo to była ze mną Jusia, byłam ja. No i cześć!